Siema, dzisiaj pojedziemy sobie na Bielszowice i wrzucę wam jakieś klipy z lapsów. Teraz lecimy Super Flow do Dechafana, do Rockiego.
To leć. Pyk, pyk. Trochę sobie odstęp zrobię, bo wcześniej na plecach mu siedziałem. I znowu. Mięciutko. Manual. I znowu na dupie mu siedzimy. W koło. Ja pierdzielę. Mięciutko. I patyk głową. Przed tobą gap. O tak. Chła. Tu kormimy. O! Mięciutko! O! Tu wyskakujemy! O! Mięciutko! Ho, ho. Tu trochę się zagubiłem. Ja pierdzielę! Ale emocje! Jak na grzybach! O! I tu... Pyk, transfer! O! Flat! Pyk, transfer! Tu step down. O! Transferek. Lecimy do końca. Fajny hipek jest. Yeah.
Jaką masz misję?
Misję zrobić przekręt.
Dobra.
Przekręt, okej.
Ty też będziesz musiał zrobić przekręt.
Nie robię przekrętu na follow. Ale on to zrobił.
Bang. To jest gripa plastik tylko. Nie no, i otwórz mi barem.
No nieźle.
Cześć panu.
Dawaj.
Ej, ten baren miałem gdzieś w kasku.
<laughs>
On odpadł teraz.
Na drugiej?
On tam leży, tutaj, na drugiej, bo ja się chciałem wlecieć, to mi odpadł. Dobra, idziemy na poszukiwania Barenda. Czekaj, bo jedzie.
Szukamy Barenda. Ale leci.
Chyba leży tu.
Gdzie leży?
Nikt nie leży.
Dawaj. O, jest. Brawo ty.
Pozdrawiamy. Barendem. Ej, ale mi cały czas odpada. Tam się coś złamało chyba. Barend Nuke Proofa.
Cześć i czołem, kluski z rosołem.
Powiedz, co zrobisz.
Dzień nie najlepszy. Zrobię ostrego trika, będzie mocne. Patrzcie teraz.
Dobrze.
Będzie to mocne?
No, tak.
Dobra.
Tutaj macie... Tu, patrz. Tu.
Tu gdzie?
Tutaj macie jego Instagrama.
Tu. Dobra.
Dobry zawodnik.
Najlepszy.
Dobra, jedzie zawodnik. Krysia Jeep.
Ależ zrobił.
Ależ zrobił trik.
To było mocne.
Wywiad.
Emocjami jeszcze, emocjami.
Dzień dobry, pozdrawiam tatę, mamę, psa, kota, królika i chomika.
Dobrze, dziękujemy.
Znacie żart o napięciu? Jak Darth Mura spawali 10.
To wszystko na dziś. Do zobaczenia w następnym filmie. Elo.